Cześć, jestem Patryk i opowiem Wam teraz króciutko o tym, jak zostałem marzycielem dla Katalogu Marzeń. Odpowiedź brzmi: przez kompletny przypadek, ale o tym za chwilę. Na razie parę słów backstory o mnie. Jestem zwykłym gościem pracującym w zwykłej firmie, a robię zdjęcia. Pracuję od 9 do 17, czasem do 16:55. Jak byłem mały, totalnie bałem się wysokości, jakichś przeciążeń i tak dalej. Kiedy jako dzieciak pojechałem z rodzicami do parku rozrywki, i kiedy wszystkie dzieci jeździły na tych wszystkich rollercoasterach, które no, na takich dla dzieci, maleńkich, ja bałem się wsiąść na karuzelę krzesełkową, takie na łańcuchach krzesełka, więc byłem totalnym strachajłem. I teraz tak, trochę mi to w życiu ciążyło, więc w pewnym momencie uznałem, że trzeba się tego pozbyć. Wykupiłem sobie jakiś tam voucher i zapisałem się na skok na bungee. I słuchajcie, to kompletnie zmieniło moje życie, bo nie przestałem się bać. Bo chyba nigdy nie przestaje się człowiek bać, jeżeli się boi. A jedyne co, to zacząłem umieć ten strach jakby kontrolować. I od tego czasu stopniowo robię kolejne różne, różne ciekawe rzeczy. Odhaczam moją bucket listę, na której na początku znajdowały się takie proste rzeczy jak, nie wiem, właśnie bungee, jazda jakimś monster truckiem na przykład. A później w miarę tego, jak to realizowałem, to dochodziły jakieś bardziej ekstremalne rzeczy. Ekstremalne z nazwy tak naprawdę. No i teraz tak. Jakiś czas temu, realizując jakieś kolejne swoje marzenia, zacząłem obserwować profile różnych firm, które umożliwiają takie realizacje. No i trafiłem na stronę Katalogu Marzeń, na Instagrama chyba, gdzie koledzy mnie namówili, żebym po prostu wziął udział w konkursie, trzeba było napisać dosłownie jakieś dwa słowa i no i tyle. <laughs> Cała wielka filozofia. I słuchajcie, dostałem się do pierwszego etapu konkursu Chcę to przeżyć. Chodziło o to, że dostaliśmy wszyscy za darmo możliwość wybrania sobie jakiejś aktywności, a później mieliśmy tylko zrobić z tego jakąś relację. No i ja wreszcie po latach udało mi się znaleźć tę swoją pozycję z bucket listy, to znaczy przejechać się Monster Truckiem. No więc jak ja to zobaczyłem, to od razu cyk, cyk, Monster Trucka, pojechałem tam, jeszcze przy okazji się okazało, że to nie była tylko jazda jako pasażer, ale udało się pokierować tym Monster Truckiem i w ogóle jeszcze drugą osobę zabrałem, więc było mega fajnie. No wrzuciłem relację, dostałem się dalej. I tak naprawdę zaczęła się ta przygoda, ale wyszedłem troszeczkę poza ramy.
Zamiast skoncentrować się tylko na tym konkursie, to mając kontakt już do osób z katalogu, postanowiłem po prostu zapytać. I ja tak naprawdę przez całe życie lecę na takim, a zapytam o nóż. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby mi to strzeliło w stopę, a za to setki razy mi się to zwróciło. No i tak było w tym przypadku. Zapytałem, powiedziałem, że jestem po kursie spadochronowym i może nawiążemy jakąś współpracę. I była mega pozytywna, genialna odpowiedź od katalogu, bo powiedzieli: super pomysł. Pokaż nam, powiedz, co robisz, opowiedz o sobie, powiedz, jak to wygląda i może coś z tego będzie. I tak, po dosłownie miesiącu zostałem skoczkiem spadochronowym dla Katalogu Marzeń.